Hej, z tej strony Bankier, no i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku z gry LEGO Piraci z Karaibów. No i dzisiaj robimy sobie, jak zwykle zresztą, kolejną misję na 100%. No i widzowie, tak przed nagraniem tego odcinka, przed nagrywkami, tak spojrzałem, że w ogóle jeszcze żadnej misji nie zrobiliśmy na 100% z tego rozdziału. Z rozdziału ostatniego. A więc pomyślałem, że dzisiaj sobie zrobimy tutaj, o właśnie, rozdział Hiszpańskie Dzieciństwo. No i co, weźmy sobie Martiego, bo Marty to nas komandos. No i zanim jeszcze zaczniemy, przypominam wam, żebyście zostawili subika oraz lajka. No i zaczynamy. Mamy tutaj Czarnobrodego, mamy tutaj Jacka Sparrowa, no i jesteśmy. No, okej. Mamy tutaj 100% w tej misji? Nie mamy. Ale mamy 8 na 8 znajdziek, to chociaż tyle dobrego. Okej, tutaj jest cholerę kaski. No, rozwal się. Okej. Tutaj ile rzeczy jest, widzowie, kurczę. Dobra. Tutaj jakby, widzowie, jest taki... No nie wiem, dobra. Tutaj już jedna rzecz jest. Dobra, ale zejdźmy sobie na razie na dół. Tu mamy jakąś... A ile mamy mini zestawów? Jeden tylko. Ło! Dobra, udało się. O, no i tutaj mamy drugi mini zestaw, bardzo fajnie. Jezu, ile kasy, widzowie. Ile kasy. Dobra. Jezu, ile tu jest pieniędzy, widzowie. Znaczy pieniędzy, no kasy, tak. Tej Lego kasy. 18 tysięcy. Dobra, tutaj, tu, kurczę. Tu, no, cholera! No! Marty! Jasny gwint. Tu, dobra. Dobra, idziemy na górę. Dobra, Will, chodź tutaj. Cyk. No dobra, popchajmy tutaj to.
Dobra. Kurde, więcej pieniędzy, więcej kasy. 23 tysiące, dobra, zbudujmy tutaj to sobie, cyk. No i dobra, no, halo, dobra. Niebieska moneta. Kurde, widzowie, ile tu jest kasy, jestem bogaty. 30 tysięcy. Tam coś jeszcze rozwaliłem, dobra. Nie! Dobra. Na spokojnie, no i oczywiście więcej pieniędzy. Okej, dobra. Tutaj sobie wejdźmy i powolutku. Powoli, bo powoli. Dobra, budujemy sobie teraz. Okej. Dobra. Rozwalmy sobie tego kościotrupa. O, no i bardzo ładnie mamy cyk. Trzeci mini zestaw. Dobra, popchajmy sobie to. Albo może jeszcze nie. Tylko najpierw to pianino popchajmy. W ogóle, jak taka mała postać może popchać pianino? Które waży swoje. Dobra, weźmy sobie złotą maskę, bo to jest złoty odcinek. No dobra, popchajmy to. Will. No, halo!
Aha, nie mogę tego popchać. No dobra, to na razie popchajmy sobie tylko to. Dobra. I teraz pianino. No, popchasz je? Aha, mogę tylko w tą stronę, a w drugą już nie mogę. O! Chciałem w dobrym miejscu stanąć. Okej, mam tu skrzynkę. Ale dobra, na razie sobie tutaj usiądźmy i zagrajmy na pianinie. Okej, super, mamy czwarty mini zestaw. No i teraz uwaga, pyk, otwieramy to i mamy lunetę. Okej, teraz będziemy mogli sobie... Nie wiem, jak przez tą maskę możemy coś obejrzeć, ale... No dobra. Musimy coś... O, mamy tutaj Hiszpanów. Muszę się poprawić na krzesełku. Dobra. I on sobie... No jedź! No i on sobie tak jedzie, jedzie sobie. Zanim idzie jakiś dwóch pasów. No jedzie, jedzie. Okej. No i dobra, tutaj mamy coś dla właśnie tego typa. O, no i cyk. Nie, nie do wody, wracaj się. Aha. Po prostu mnie zjadło. No dobra, tak też może być czasami. Dobra, potrzebujemy, może być w sumie Elizabeth. Dobra, lecimy sobie tu, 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 tu. Ej, ile kasy, widzowie. 48 tysięcy, prawie 50. Dobra, tu mamy jakieś kryształki śmieszne, ale tu w sumie nic nie ma. Ej, nie! No. Jezu, ta kasa prawie cała spadła. Okej, dobra, to sobie przejedźmy tu. Mamy szósty mini zestaw. No i o, idealnie, pięknie. Will. Jezu, ja odpaliłem alarm, jestem idiotą. <clears throat> Dobra, na szczęście nie wiem, czy się wystraszyłem, dobra. Dałem mi czarnobrodego i otwieramy tutaj. O, no i cyk, siódmy mini zestaw już. A teraz weźmy sobie Martiego. Marty. No i o, pięknie, ile kasy. I teraz tutaj bym cię no i pięknie. Już mam nazwę na ten odcinek. Złoty odcinek, widzowie. O, niebieska moneta. A tu jeszcze więcej pieniędzy. No, zbierz to! Dobra. Dobra. Teraz. Okej, teraz usmażymy sobie tutaj kurczaka. Dobra, usmażyliśmy. Okej. No i teraz możemy już zadzwonić, żeby sobie przyszli na jedzenie. Will, prosiłbym cię. <clears throat> Dobra, łyk herbaty. Okej, oni się tam cieszą, że mają jedzenie. Dostali po wielu latach jedzenie. Sobie biesiadują, jedzą. Wy sobie jedźcie, a ja sobie tutaj ładnie, pięknie przejdę. Tu potrzebujemy kogoś silnego. Możesz być ty, dobra. Tu mamy czerwone róże jakby. O, no i cyk, mamy bardzo ładnie ósmy już mini zestaw. Okej, więcej kasy. I tu kolejny mini zestaw. Dziewiąty jeszcze. No i mamy prawdziwego pirata przy okazji. Brakuje nam, widzowie, jednego mini zestawu. No ale dobrze, no to chyba czas trochę na walkę. Chociaż może jeszcze nie. Chwila.
Dobra, po cichutku, po cichutku. Cyk. Dobra, teraz. Obracamy naszą armatę. Bierzemy pochodnie i strzelamy. Okej. Halo? A, dobra, ja mam te klamry, jakby strzelam. No myślałem, że to bardziej było spektakularne, ale już tutaj czekają, już czekają. Albo jednak nie. Okej, dobra, bierzemy Martiego. O kurde. Nie! Spokojnie, panowie. Spokojnie! Jezu, jak mu głowa odleciała. Dobra, wszyscy, wszyscy. A jeszcze ty! O, nie ważne. Okej. Nie! Marty! A zjadł mnie. Dobra. No i ostatni mini zestaw. 10. już. Jezu, ile kasy, widzowie. To jest niepojęte, w tej misji prawie 100 tysięcy wyciągnąłem pieniędzy. Wyciągnęliśmy, przepraszam, zła końcówka. No i pięknie. No i dobra, to jeszcze tu sobie przelecimy, żeby zebrać kasę. No i dobra, a więc wracamy do portu, zapisz i wyjdź. Mamy 100% prawdziwego pirata. Pięknie. 500 tysięcy. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kurde, ten statek mi się chyba też mi się podoba. W ogóle trzeba będzie kiedyś pójść pooglądać te statki z bliska, może w następnym odcinku. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli będziecie tak chcieli. No i 53 złote klocki. No i wracamy do portu, no i jesteśmy. No i cóż, na ten odcinek to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie subika oraz lajka. No i co, trzymajcie się i cześć.